Zapraszam do wykonania prostej i efektownej pracy plastycznej z wykorzystaniem folii bąbelkowej. Potrzebujemy farby, pędzle, najlepiej szerokie, kartki i folię bąbelkową. Można na przykład wykorzystać kawałki wyrwane z koperty bąbelkowej. Wycinamy kawałek folii i malujemy po wypukłej stronie, po bąbelkach, wybraną farbą. Najlepiej i najwygodniej to zrobić szerokim pędzlem. My planowałyśmy zrobić bzy, dlatego trzeba było się zastanowić, jaki kształt ma kwiatostan bzu. Po pomalowaniu folii odbijamy farbę na kartce raz lub kilka razy, to zależy od tego, jak dobrą mamy farbę i jakiej jest jakości i jaka jest gęsta. Najlepiej sobie popróbować, by uzyskać najlepszy efekt. Po wyschnięciu farby można domalować pozostałe elementy gałązki i liście. Oto nasze majowe bzy. Możecie też uruchomić wyobraźnię i stworzyć inne bąbelkowe obrazki. Zastanówcie się, co jeszcze można tak namalować. My zrobiłyśmy winogrona i plaster miodu. Możecie też poćwiczyć wyobraźnię. Odbijcie dowolny kształt, a następnie pomyślcie, co Wam przypomina i domalujcie pozostałe elementy. Udanej zabawy!